Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ponownie pan Kingslayer i ponownie Xizer ze mną tutaj w Phasmophobii. Będziemy się znowu łowić duchy. Kolejny domek Tanglu, druga nagrywka z serii 5, które będziemy sobie dzisiaj robić. No i tak, ostatni odcinek, jeśli widzieliście, to zobaczcie, duch pięknie rzucał przedmiotami. A tymczasem co, zapraszam właśnie do odcineczka i zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji, jeżeli jesteście nowi. No. I czekamy na pana Xizera, bo on się dalej wita. Także no. <clears throat> Także no problemu. Poczekajmy tutaj. Aż pan niebieskooki się...
Nami.
Ło!
Elo.
To pan Xizer tak jest.
Witam serdecznie. To ja witam.
Witam, witam.
Witam, witam i o Tanglewood pytam, proszę państwa.
Cześć, oto ja.
Cześć, oto ja, ten niepokorny. No, także lecimy.
O kurde, jaki jęzor we mnie, ty wylizał mnie.
Daniel Hill, świeczka, kadzidło, zdarzenie paranormalne. No wylizałem, widzisz, dużo miodu było, do herbatki sobie włożę.
O, o.
Proszę państwa.
O, fuck, man.
Normalnie.
To nie, to trochę...
<laughs>
<clears throat> That's unsettling, czy coś.
Dobra.
Kurde, może na Tanglewood się Boner zrespi poza domem czasami, jak go nie ma.
Unsettling. A, bo kurde, mówisz? No nie wiem.
No, normalnie, jak bałwany.
I don't know.
Dobra.
Dobra, co my tu mamy?
Czy to będzie albo Ouija, albo krąg.
Tu bonerka nie ma. Mówisz?
Prąd włączyłem.
No okej. Okay. Ja tam nie schodzę do ciebie, bo to nie ma co.
Krąg dwugwiazdkowy jest zadowolony.
Jest zadowolony.
Bonera nie ma.
Pewnie w tamtym pokoju, co nie poszedłeś, obstawiam.
O! On coś puknął?
A nie wiem, bro.
Miałem takie wrażenie z dołu, jakbym słyszał, że on coś przypierdzielił.
Włączył prysznic. To na pewno.
Ło!
Tylko ja idę najpierw tutaj, on tam jest.
Siema!
O, tutaj jest boner, elegancko, dobrze. No to możemy zacząć investigate'a, kibelek, albo tutaj ogólny obszar.
Kolega nawet dwa razy tutaj coś... O!
Otworzył drzwi gdzieś, szafkę.
Tutaj szafę... O, fojojoj!
O! Fingerprints again. Interakcyjnie, fingerprint, okej.
Czyli on jest w jednym z tych dwóch pokojów.
Czyli zaczynamy interesująco. Dobra.
Rozpoczynamy tak jak poprzedni odcinek, fingerprintami.
No właśnie. I znowu tutaj freezing, jakby się tempsy były jakieś.
Oj.
Rozpoczynamy grę, postaw na milion.
Polter again?
Polter, molter.
Polter, Walter.
Volta. Wezmę to, elegancko. LSPD łapy, łapy, jest nas dwóch.
Łapy jestem z dwóch.
Łapy, łapy.
Ja jestem sam.
What we have?
A, tu postawię.
I will turn off this.
Dam mu, nie wiem, tu w kiblu jedną książkę.
Ale rzuca. Shit.
Mogę tu wejść, halo.
O, może tym razem odpowiada ludziom samotnym.
Okej. Może tak, już zaraz wyjdę. To ten projektor, w środku dam książkę jedną i robię naura, także możesz pytać, panie mój drogi.
Marinara. Carbonara.
Carbonara. Carbonara.
Carbonara.
Carbonara. No dobra, wezmę krucyfiksy 2.
A więc kolega nie odpowiada tym razem.
Albo jeden krucyfiks. Okej.
Mam je w dupie.
Dobra, wezmę nam świeczuszkę jedną już na zaś.
Ale dotknął drzwi once again.
No to fotę szczelaj, panie.
I czymś piżnął.
Tutaj postawię tą. Jeden krucyfiks.
Tylko nie wiem, które teraz, bo tu są dwa. Powiedzmy, że ten.
I to te drugie, no. Indeed, bo te pierwsze ja robiłem, tak jest.
Tak, dobrze.
Idę po drugiego krucyfiksa, damy tam w kiblu najwyżej go.
Wiesz co, trzeba sól i go zamknąć.
No, to też wezmę sól. Inventory.
Zamknijmy gnoja.
O, dobrze. Let's cockblock him.
Ale pięknie świeczkę wziąłeś, podoba mi się.
Uuu, jak pięknie ją zgasił już tą świeczkę.
Od razu?
No, w sensie miałem... O, to wezmę tak dwa postawię, o.
To mu przyniosę drugą, żeby było klimatyczniej.
O, od razu stepnął. Holy jeepers. Oraz fociszczy naszczelać elegancko. No dobra. Ma to, ma to.
Tu nie robię tego, bo...
To wyrzucę. Iś. Tak można zapalić tą, o, elegancko. No dobra. No dobła, dobła.
<clears throat>
Wezmę jeszcze jedną sól, jakby chciał kolega wychodzić, ale mu nie damy oczywiście wyjść.
Tam jedna leży, bo przyniosłem.
No to wezmę kolejną.
No to kurde, bierz to stać nas.
I termometrek, dobra.
<laughs> Trzeba odgonić ducha podczas hunta.
Uuu, hardkorowo.
<clears throat> No to się nie uda.
No dobra. Jak to nie?
Tego nikt się nie spodziewa.
Kolejne stópki, ile jeszcze zdjęć można zrobić?
O, panie.
Jeszcze dwa zdrożu, dobra. Chyba. Aha, no.
Wszystkie możesz.
Jaka naruszona sól, ale oskamowała gra.
O.
No co za ścierwo, proszę państwa. Dobra, pieprzę te zdjęcia, ty. Gra, ty. Nie wiem.
1,4 stopnia.
No, tutaj taki kurczę, 0,7 nawet. O.
O, czym on rzucił? Papirusem winiary jakimś.
No coś. Właśnie, no takie, tak, no słyszałem, taki jakiś papier, coś tego typu. Tego typu?
To niezła Disturbed Salt. Ci powiem.
Oho, pieprzona gra.
0,6 stopnia było.
Pieprzona gra. 0,1 nawet, holy.
Dziękuję. O.
0,3.
0,5.
0,4.
Minus!
Boże, minus.
Mamy to! Minus!
Freezing temp i ultra... Jean. To robię teraz, okej, dobra.
O.
O, mamy fully tak elegancko.
No.
Pójdę już po smar. Jakie questy to zrobione? Okej, paranormalne zjawisko.
Ja se wezmę chyba dwa.
Teraz smar trzeba brać. No też już trzeba, to już ten moment. To już moment Resident Sleepera.
Demoniasty to raczej już by coś tam kombinował, a na razie jest spokojnie.
No właśnie, krucyfuksy leżą.
Ale trzeba te orby zobaczyć, bo tam ino, wiesz, Mimstone może być ino.
No nie, patrzyłem, nie widziałem nic totalnie, no.
A.
Jezu, no, najpierw może wezmę te pieprzone, te zdejmę, bo one przeszkadzają trochę jednak.
Czyli tak, Hunt to Jim... Jim.
Jim Beam.
<laughs> Jim Beam.
Tak jest.
No to mim sztara na razie No to Hantu będzie łatwo, Gina też teoretycznie.
No to no. No tu dotyka strasznie w pokoju, ale...
O, wywalił się.
A ryby latają, to jest mimik, proszę państwa.
To jest mimik, no. Ja właśnie miałem mówić, że to nie jest Jinn, bo wydupcyło prąd.
Indeed, indeed. No, w tym właśnie tutaj pokoju latają fest.
Także ja idę włączyć prądzicho.
No dobrze. Hello bro, can you hunt or on się hunt? To jest rano w twój hunt w sumie.
No właśnie.
Tylko paranormal activity potrzebuję jakieś. Nice touching, bro. You like touching, bro?
Wiesz, teoretycznie możemy go
Aha. A co? A bo mamy tego.
wezwać kręgiem i no.
Krąg. No właśnie, kurwa.
O.
O.
Czyli kolega się szykuje do Hunta.
Myślę, że można. A, tylko on ma... Czekaj, muszę sobie wbić 4 chyba te, albo po 2 musimy wziąć, żeby nam psycha pozwoliła.
No możemy, no bo...
No właśnie, bo nam nie pozwoli odpalić.
No bo co?
Nie pozwoli nam odpalić. Po 2 szociki. I szybko.
No, Formuła 1 Robert Kubica. Brrr.
Super max, max, max. Pią, pią. Foty nie musimy chyba, nie?
Jak?
No nie. No to tylko go odpalić, frajera. I tak nie mamy slota.
To kogo?
Kobi!
O.
Wow, ale się pali, jaki efekt. What the fuck, nie widziałem takiego efektu. Tu jest hide spot, do widzenia.
Ja się chowam w garażu.
A, odpędź ducha, dobra, chwila, idę go frajera. Ej, bro, come here. Bitch.
Odważnyś. Ale go okadził.
No kurde, ktoś musi, ktoś musi.
O! I patrz, zdarzenie paranormalne się zaliczyło też.
O, ja nie mam drugiego smaża. O, ja rzeczywiście. No bo w sumie no, odpalenie rytualnego krągu w sumie <laughs> i duch się respi. Nie, to nie jest paranormalne rzecz.
Nie.
Skąd? Broń Boże.
On w ogóle chyba udaje Poltera. Taki fun fact.
Może tak, ja to nie wiem, ja to nie wiem.
Bo tak rzucał potężnie.
Tupta, tupta, wariat.
Uciekłem mu.
Brawo ty, brawo my, brawo wy, brawo oni.
Siema. A ciebie tu nie ma.
Ja jestem tutaj w szafie schowany, ja tam w hide spocie tutaj.
Aha!
Tu jest hide spot, panie drogi. O, po huncie.
Koniec. Ło, tu...
Myślę, że możemy uciekać na dobrą drogę tą samą. Po prostu zacząć drugi raz.
O siema.
O, what the fuck?
Jaki piękny. No, myślę, że tak.
Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł, żeby nie inna mapa, tylko po prostu ta sama.
Myślę, że można kolejny domek, bo i tak mamy jeszcze 4 mapy.
Mhm, taki jesteś. Taki jest.
A 3 nagrywki poza tym, nie?
No, indeed.
Także wiesz.
Indeed.
Można jakiegoś Edgefielda, bo Edgefield zawsze jest problematyczny.
Edgefield. Edge, Edge, bo pan Sylw, moi drodzy, boi się farm jak coś, także fun fact info. Tutaj.
No ta, farmy będą na późniejsze dni, nie?
Mimik. My lord, Edgefieldzik, no dobrze.
<clears throat>
No dobrze, panie Bobrze, no to let's go. Poziom hacker detected.
Lecimy dur.
Czemu masz hacker detected? What the fuck?
A, bug.
No widzicie, on cheatował, dlatego ten poziom, widzicie, właśnie dlatego tak szybko wbija.
<laughs> A, pewnie.
Nielegalnie wbite. Hacker detected.
Normalnie.
Luke Martin, okej, świeczka, krucybomba i po prostu.
A tak też miałem, jak update się ten nowy wyszedł.
Oj.
Miałem jakiś tam trzeci level, wbiłem na online lobby i haker.
Dobra. O!
O.
Widzicie, tłumaczy się, to znaczy, że rzeczywiście. O, i hello there, już mamy wszystko. Tu, o, otworzył drzwi jeszcze.
O.
Ale gdzie?
O. U góry.
Nie tam, a tutaj, a tu nie ma teraz fingerprint, ale zrobię zdjęcie, bo jestem odważny.
Tu. O.
Interakcja 3.
That's a shame.
No, tym razem bez fingerprintów. No dobra, iść.
Idę włączyć prąd w takim razie.
A ja idę po itemki na speedrun w takim razie.
Hacker detected.
Nie. Hacker detected, z cheaterem gram, Boże, nie no, co ja robię swoim życiem?
<laughs>
Proszę państwa.
To niezły hacker detected. A u mnie nie było.
Coś.
Kłamiesz.
Widzisz. Cheater.
To jesteś łyżesz jak pies.
Cheater. Cheata. Dobra, postawmy tutaj tą.
Cheetah pita.
Tutaj książeczkę, tak tu, elegancko.
<coughs> Niesę ci kamerę, gościu.
Jeden projektor dajmy tu, drugi dajmy projektor na w sumie, o w sumie tutaj, o. Git good, o ja, o.
Opie, żeś tak dał te projektory, że ja teraz nie widzę nic.
No to proszę cię bardzo, sprawdź orbiki. W tym kantorku też, proszę bardzo. Off you go, mate. Off you go, mate.
Ja nie widzę, ja nie widzę.
No to no.
O! Pa, kamera jak ładnie lewituje.
Do widzenia. O kurdełe.
O!
Otworzył drzwi, otworzył drzwi.
Wiesz co, dam mu książkę tam. O Jezus, dwa razy otworzył drzwi.
Ucieczka. Uuu, to dwa ten, jak to on ma. Jak to tam double pickaxe. Kurde.
No kurwa! Nie, te duchy, jak wczoraj na tym, jak graliśmy ten tryb, co mi duch tak fancy zniknął przed mordą. Pisze.
O, pismo ducha. Proszę bardzo, tego zdjęcie może zrobić, widzisz.
No ale i tak psu w dupę, no.
Widzisz, a nie wiem.
Wziął mi, zniknął przed mordą, no kurwa. Jak on śmiał.
Proszę państwa. Proszę państwa. Co tu się dzieje?
Tu nie odpowiada.
O, widzisz, może teraz się.
O, zniknął sobie i tak.
<laughs> Ja chciał się zbejtować. <laughs>
No, to jest bejciarz, bejciarz. Kurwa, palę ci światło.
No dobra, pismo ducha. Wezmę to jeszcze, czego nie mamy.
Nie wiem, nie gada, w dupie mam.
Dobra. Biorę sal.
A, EMF5, no.
A, no to dobra. Shade, Spirit, Myling to no, łatwo.
Spirit Shed Myling. No, Spirytka to się już cieszę, nie?
Powiedzmy. Spirit, najlepszy duch przecież na świecie, o co ci chodzi.
No.
Normalnie.
Ale Shade, który by tutaj tak działał? No, I don't think so.
No właśnie dziwne, no troszkę. Kinda strange.
No dobra, dobra.
Doctor Strange. O!
O, what the fuck, man? Nice flip.
Ale kubkiem.
Kurde, dupnął.
Pierdolną.
Idę po smudge. Smadginalde, krucyfiks, psychika. No dobra, dobra. Krucyfiks tam jest, no.
Widzowie, musicie mnie obronić, kurde, że gnój mi zniknął.
Brońcie go lajkami.
Gnój mi zniknął przed twarzą. Ja już cykałem zdjęcie. Interakcja powinna chociaż być, a tu nie.
O, to trzeba.
Scam.
My to mamy, co mamy za ten?
EMF i Ghostwriting i pozytywa.
Pozytywa. Ale nie, mi chodzi o ten, na cursed object. Pozytywę mamy w razie W.
Mamy.
W razie W.
Jeszcze jak.
Proszę. Can you step more in salts? On chyba mi się wydaje, że bardziej tam gdzieś. O! What the fuck, man? Poltergeist, niemożliwe. Oj, oj.
What a throw!
No. Chyba może przyjdę jednak sól mu tutaj dam.
A.
Jeszcze jedną, bo tak zdjęcia trochę brakuje, a fajnie jakby jednego były.
Nice throw!
Nice throw, nice cock.
O. Nie no.
Up.
Pok to nie nice. Miłość do ojczyzny.
Dobra. I drugiego co?
Co?
What the fuck?
Drugiego dziewczyny?
Dobra, tu zamykamy. I drugiego dziewczyny, tak jest.
Wow.
Tu zamknięty, długiego cię, o nie.
Długiego.
Długi mężczyzna, to nie dziękuję.
Czy to tutaj?
Dotknął, chyba tutaj dotknął. EMF-em trzeba zobaczyć. No oczywiście, że tak.
O! Tepnął sól jeszcze.
No to dawaj, dawaj, tutaj. O, dobrze. Ale stepuje kolega.
Które? Które? A!
O, pismo ducha lepiej chyba. No,
Siema. No teraz by było zdjęcie ducha, no.
o, głośno.
No, taki głośny.
Dobra, ten krucyfiks to jednak może...
Idę po smudge'a.
Dobrze.
<clears throat>
Krucyfiks dam jednak tutaj może. La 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 la.
Widzisz, zostaliśmy już po...
To jest hunt! Na krucyfiksie hunt, what the fuck? Are you kidding me?
Aha.
Ale wolny, what the fuck. A halo! A, no umarłem. A smudge się pali jak coś, widzowie. Nie, zestaram się.
Siema.
Smudge odpalony i zdechłem, nie?
O!
No well, what can I say, ladies and gentlemen?
Ale patrzcie, jak nogi skręcił.
No ten smudge jest spalony.
Zacisnął odbyt. No faktycznie jest spalony.
Well. No jest, no palił mi się w łapie. No nie wiem, co tu się stało. No unlucky, I mean, bro, życie.
Ty, ale sobie schancił na tym?
Ale no. No właśnie kruca bomba tutaj postawiona, ty... Bro. That was weird. No ale co już, nie wiem, no.
Wiesz co?
Spirit pewnie taka dzika, znając życie oczywiście.
Idę szczekować to w pewien magiczny sposób.
I must check it out, bro. Ojeju. E, o, e, o.
600 wideo.
O, terererere.
La, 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 la. O, leć.
No, Myling to na pewno nie jest.
No on taki jęczy, do piwnicy poszedł. <laughs> Debil. Spirytka pewnie, wątpię, że to shade.
No.
Taki dziki shade. No się on nie... Może być pewnie, ale... Bro. Kurde, shuntowała mnie na krucyfiksie, ty, no nie wiem, jeszcze odpaliłem smudge'a wtedy, no co ty zaś, ale no.
No. On za dużo robił jak na Shade'a, tak mi się wydaje właśnie.
No +1 raczej, no.
Że to raczej jest spirytka na 100%, no.
Też tak myślę. Czuję się wydymany.
No niestety.
<laughs> No cóż, widzowie, widzicie. Pasmon dyma w dupę.
Czy to już pojazd?
Tak, tak.
Aha.
Boże, przepraszam, czkawka. Czkaweczka.
Dobra, włączam tego, uciekam.
No jak? No jak, no jak?
Tutaj zostawiamy pana Xize.
Ja tam ładnie nóżki sobie tu dam takie fancy.
Widziałeś go? Jeszcze sobie Ghost Eventa zrobił.
No ja w wanie jestem, ale... No tak.
Chłop zrobił jeszcze.
Nie! Wyszedłem z wana, zamknąłeś mnie.
<laughs> Haha, zostaniesz tu z duchem na wieczność.
Zostawiłeś. Ze spirytką, kurde.
Nie, z Shade'em, co ty?
A tu shade, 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 shade.
Spiryta.
Aj, karamba, wierzyłem w głębi serca.
To dupa.
No cóż, to elegancko.
No.
16 minut, dwie odcinki.
To się pożegnaj tym razem, ty.
Tak, dziękujemy za oglądanie. Super smacz sticków, kurczę. Spodobało się to like, subskrypcja i inne pierdoły, takie jak dzwonki, które na pewno nie działają na naszych kanałach, ale możecie zostawić.
<laughs>
No i widzimy się w kolejnych materiałach z Phasmo.
Jak najbardziej.
Także trzymajcie się do następnego i pa pa!
No.